Elowina, widzowie. Siema, już w drugim odcinku, no w sumie to trzecim odcinku z WOTA. W dzisiejszym odcineczku to nie będzie seria. Pokażę wam, słuchajcie, dużo ludzi idzie w ISA 7. Pokażę wam, jak zagrać obiektem 257. Na początek musimy wiedzieć tak. Obiekt 257 na wieży tej ma pancerz 350, 240 na 100. Więc mogę wam tylko tyle powiedzieć. Wieża jest dobra, ogólnie jeśli chodzi o penetrację. Też jest dobra penetracja w obiekcie. Na zwykłym mamy podstawowym 550, 330 do 550 i średnia penetracja 248, 222. Tutaj na kumulacyjnym mamy 335, 550 i 315 penetracja średnia, więc myślę, że jest dobrze. I tak, ja mam wyposażenie, innowacyjny system ładowania, wzmocnienie i ulepszone celowanie. Oczywiście możecie zamiast ulepszonego celowania wziąć sobie na przykład turbosprężarkę albo wentylację. Tak, na wieżę dobrze się odbija, jeśli oczywiście musicie się ruszać, musicie być w ruchu tą wieżą. Zagram bitwę, wam pokażę. Musicie być tą wieżą w ruchu, ponieważ miasto duchów, ok. Jeśli nie będziecie tą wieżą w ruchu, przeciwnik może z łatwością spenetrować wasze garnki, bo jak widzicie sami, te garnuszki są duże jednak. Włączę wam trochę tego. Włączę wam trochę dźwięku złota. Ogólnie te garnki są duże. To jest minus nowej wieży obiekta. Też czołgi 10 tieru łatwo przebijają tą część tu i nasadę działa, więc też ją trzeba chronić i trzeba mniej więcej tak.
Ruszać się na lewo, na prawo, do tyłu i ogólnie tą wieżą tak poruszać, żeby przeciwnik nie trafił. Nos szczupaka. Nos szczupaka tutaj jest bardzo duża jest dolna płyta przednia. Łatwo w nią wcelować i trafić i zadać, no zrobić uszkodzenia, ale musimy pamiętać, że nos szczupaka ustawiony pod dobrym kątem może odbić pociski 8 i 9 tierów. Chociaż będzie miał problem z odbiciem od tierów 10. Nie trafiłem. Tam jest standard B. Standard B taki. Jak nie trafiłem w pancerz? O nie, Jezus, jeszcze te 26,5. Tak. Tak, tak, tak. Brawo, brawo, brawo. Bravissimo. Jeszcze 110 mnie wzięła od tej strony. Dostał. 110 mnie wzięła jeszcze od tej strony. Ogólnie taka sytuacja grania w zwarciu jest bardzo niebezpieczna. No, nie powiem, nie jest dobrze. WTF Pancer się ode mnie odbił. To jest dobrze. 110 ma źle ustawiony nos szczupaka, więc będzie łatwo ją przebijać, ponieważ nie schowała się za żadną zasłoną. No a to jest kluczowe, jak ma się nos szczupaka, bo trudno się odbija. No to już będzie Aha, super, bravissimo. Bravissimo dla koncepta. Po prostu brawo. Bravissimo. Dobra, słuchajcie, ogólnie, tak jak widzicie, obiektem trudno się gra. Obiektem trudno się gra, ponieważ ten pancerz nosa szczupaka jest bardzo mętny.
Teraz jeśli chodzi o Pattona, Pattonem dobrze się odbija kadłubem, chociaż ma ogromną dolną płytę przednią i też trzeba uważać na tą, wiecie, wieżyczkę dowódcy, bo ona jest gigantyczna. Tak naprawdę, jeśli by chciał ktoś, to może ją przebić za dosłownie kilka, no, nawet szóstki, nawet siódemki poradzą sobie z tym nosem, znaczy z tym, z tą, no, Boże, kurde, z tą wieżyczką. Tutaj zagrałem tygrysem 131. Mamy bardzo niekorzystną sytuację, ponieważ mamy na ósemki, a wiadomo, tygrys 131 to jest szósty tier. A, w ogóle zapomniałem powiedzieć, zasubskrybujcie, zalajkujcie kanał, słuchajcie, zostawcie dzwoneczek, żebyście mieli zawsze powiadomienia o nowych filmach. Będę się starał wrzucać filmy teraz codziennie, lecz nie wiem, czy to będzie wykonalne, ale postaram się. Tutaj sobie kupił rudego, ja kocham rudego, ale nie mogę kupić. Ogólnie bitwa jest zła. Pod względem jeszcze tego obiekta. Obiektem bardziej uda nam się zagrać na mapach miejskich. Właśnie tego typu mapach. Na przykład tutaj na moście obiektem nam się bardzo dobrze uda zagrać, ale inna jest sytuacja z innymi mapami. To trzeba się przyzwyczaić do każdej mapy. Jak widzicie, gram na Asline modzie. Aha, T20, pięknie. Uno bravissimoso. Aha. Czyli tyle zadaję, okej, tyle, dobra. Ja się stąd chyba wycofam.
Nie trafiono w pancerz. Aj, dobra. Miasto duchów, 20 tysięcy kredytów. Kurde. Ten MT-25. Rykoszet od MT-25. Kto to widział? Co do mikrofonu, na jakim nagrywam, jest to Mad Dog. Ta tańsza wersja. Bardzo ten mikrofon polecam. Dobra, żądza zemsty. Zagramy sobie znowu obiektem. Nie powiem wam, że jest dobrze, bo nie jest dobrze. Dobra. I jak już mówiłem, bok. Odbijać tym bokiem nie za bardzo, lecz ustawić się tyłem i odbijać tyłem, kątować tyłem jak najbardziej można. Dzisiaj film będzie trochę dłuższy, ale to tylko ze względu na to, że chcę wam wytłumaczyć, jak działa ta w ogóle wszystko w obiekcie. Załadujemy sobie kumulacyjny. Tu mamy penetrację. Tu mamy penetrację. Tu mamy, ile pocisków mamy aktualnie. To jest bardzo dobre, bo możemy zobaczyć, ile mamy penetracji, nawet nie patrząc tu. Ja chyba pojadę tam na ścieżkę. Napiszcie w komentarzu, którym czołgiem mam kolejnym jechać. Dzisiaj będzie z 15, może 17-minutowy odcinek, ponieważ chciałbym jednak, no, nagrać to dłużej trochę. Jasne.
Dobra, udało mi się uniknąć tego CS-a. Ach. Już mamy link 666, już nam poszedł, więc mamy ELC Ivena jeszcze jako zwiadowcę. I może Progetto. Chociaż ten Progetto tak mało, bym powiedział. Jest, dingnął się. Dingnęli się. Widzicie? To jest właśnie ten. Musimy się wycofać trochę, bo ja nie będę tu stał, ja muszę za tym kamieniem, za tą skałą. Dobra, dostałem raz, ale to tylko raz. Jeszcze VK 100. No to już jest przegrana tu. Już nie ma szans. Jak ta jeszcze E75 mi walnie w magazyn. Brawo. Mhm. Dobra. Osłabiliśmy tą linię, więc oni wygrają na pewno tą bitwę, ponieważ osłabiliśmy linię. O nie. Właśnie mi w Mad Dogu odczepiła się jedna sprężynka. Super. Okej, już zamontowana. Dobra. Wiecie co, widzowie? To na tyle. Nie zapomnijcie zasubskrybować, zalajkować, a my widzimy się w kolejnym odcinku już jutro.